Kosmiczne wibracje. Twój przewodnik po gwiazdach. Wodniku. W nadchodzącym tygodniu Słońce w Strzelcu otwiera duchowe horyzonty, a Merkury i Wenus w Skorpionie skłaniają do szczerych rozmów i autentycznych pragnień. Mars w Strzelcu dodaje odwagi, a Jowisz w Raku wzmacnia troskę o bliskich. Poniedziałek zaczyna tydzień od ciszy i modlitwy. Zapisz intencje i pozwól prowadzić się duchowej lekcji. We wtorek otwórz jedną trudną rozmowę, która rozjaśni wasze więzi. Środa wymaga konkretnego kroku. Czwartek wprowadza ten krok w życie bez wymówek. Piątek przynosi inspirację drobnym gestem. Sobota prosi o cierpliwość, a niedziela zamyka tydzień spokojem i wdzięcznością. Ryby. W nadchodzącym tygodniu Słońce w Strzelcu otwiera duchowe perspektywy. Merkury i Wenus w Skorpionie skłaniają do intensywnych rozmów o pieniądzach i marzeniach. Mars w Strzelcu dodaje energii, Jowisz w Raku wspiera domowy budżet, a Saturn w Rybach wyznacza granice. Poniedziałek zacznij od przeglądu wydatków. Wybierz jedną priorytetową inwestycję. We wtorek spisz zasady tygodnia. Środa wymaga cierpliwości wobec prób. Czwartek wprowadza plan w życie. Piątek zainspiruje drobny gest. Sobota to czas spędzony w bliskości z rodziną, a niedziela zakończy tydzień wdzięcznością i zdrowym dystansem do wydatków. Baranie. W nadchodzącym tygodniu Słońce w Strzelcu budzi odwagę w miejscu pracy. Merkury i Wenus w Skorpionie skłaniają się do szczerych rozmów z partnerami i współpracownikami. Mars w Strzelcu dodaje energii, a Saturn w Rybach wyznacza granice w zespołach. Poniedziałek zaczyna od wyznaczenia priorytetu. We wtorek poinformuj o postępach. Środa wymaga cierpliwości w negocjacjach. Czwartek wprowadza plan działania. Piątek inspiruje krótką radą mentora. Sobota to czas odpoczynku, a niedziela świętuje małe zwycięstwa.
Byku. W nadchodzącym tygodniu Słońce w Strzelcu otwiera nowe perspektywy zdrowia i codziennych nawyków. Merkury i Wenus w Skorpionie nakłaniają do szczerych ocen ciała i ducha. Mars w Strzelcu dodaje determinacji, a Jowisz w Raku dba o stabilność finansową domu. Poniedziałek zacznij od zaplanowania rytmu dnia. We wtorek wprowadź jeden zdrowy rytuał. Środa przypomina o odpoczynku, w czwartek realizuj plan, piątek przynosi inspirację w drobnym, praktycznym działaniu. Sobota zadba o ciało, a niedziela zakończy tydzień wdzięcznością. Bliźnięta. W nadchodzącym tygodniu Słońce w Strzelcu otwiera szerokie możliwości komunikacyjne. Merkury i Wenus w Skorpionie wzmacniają szczere rozmowy i zrozumienie potrzeb innych. Mars w Strzelcu dodaje ruchu, a Saturn w Rybach wyznacza granice w porozumieniach. Poniedziałek przynosi nowy temat do rozmowy. Wytłumacz intencje. We wtorek słuchaj uważnie. W środę dopracuj przekaz. W czwartek wyślij jasny komunikat. Piątek zainspiruje wspólne działanie. W sobotę spotkasz się z inspirującą osobą, a niedziela podsumuje lekcje i cele tygodnia. Raku. Nadchodzący tydzień otwiera przed Tobą domowy i rodzinny wymiar. Słońce w Strzelcu wspiera troskę o najbliższych. Merkury i Wenus w Skorpionie sprzyjają głębokim rozmowom. Mars w Strzelcu dodaje odwagi w planowaniu, a Saturn w Rybach stawia granice emocjom. Poniedziałek zacznij od porządków w domu. We wtorek podziel się marzeniami bliskich. W środę znajdź czas na wspólne zadanie. W czwartek wprowadź plan w życie. Piątek inspiruje gestem. Sobota to aktywny wypoczynek z rodziną, a w niedzielę podziękuj za wsparcie. Lwie. W nadchodzącym tygodniu Słońce w Strzelcu podsyca Twój zapał zawodowy. Merkury i Wenus w Skorpionie zachęcają do szczerości we współpracy. Mars w Strzelcu dodaje energii do działania, a Jowisz w Raku otacza Cię wsparciem. Poniedziałek zainicjuje nowy projekt. We wtorek podziel się planem z mentorem. Środa przekształci ambicje w działanie. W czwartek realizuj plany krok po kroku. Piątek przyniesie inspirację. Sobota celebruje sukcesy. W niedzielę odpocznij i nabierz sił na kolejny rozdział.
Panno, nadchodzący tydzień otwiera przed Tobą porządki i precyzję. Słońce w Strzelcu daje Ci odwagi do systematycznego działania. Merkury i Wenus w Skorpionie skłaniają do głębokiej analizy. Mars w Strzelcu dodaje energii, a Jowisz w Raku wspiera zdrowie i finanse. Poniedziałek to plan. Uporządkuj listę zadań. We wtorek dopracuj szczegóły. Środa przypomina o skrupulatności. Czwartek zastosuj plan. Piątek zainspiruje praktyczną radą. W sobotę złap oddech, a niedziela to podsumowanie tygodnia z wdzięcznością. Wago. W nadchodzącym tygodniu Słońce w Strzelcu wspiera Twoje relacje i estetykę życia. Merkury i Wenus w Skorpionie pogłębiają rozmowy o wartościach. Mars w Strzelcu dodaje energii do działania, a Jowisz w Raku sprzyja wpleceniu domowej harmonii w świat zewnętrzny. Poniedziałek zacznij od szukania równowagi. We wtorek porozmawiaj szczerze z partnerem. W środę wdrażajcie kompromis. W czwartek ćwicz cierpliwość. Piątek zainspiruje gestem. Sobota to wspólne planowanie, a w niedzielę poczujesz wdzięczność za harmonię. Skorpionie. Nadchodzący tydzień odsłania tajemnice i przemiany. Słońce w Strzelcu kieruje Twoją energię. Merkury i Wenus w Skorpionie wzmacniają intuicję i mówienie prawdy. Mars w Strzelcu dodaje determinacji, Jowisz w Raku wspiera wspólne cele, a Saturn w Rybach pomaga wyznaczać granice. Poniedziałek zaczyna się od rozmowy o granicach. We wtorek rozważysz najgłębsze pragnienia. Środa pozwoli na transformację w praktyce. W czwartek zrealizuj plan. Piątek zainspiruje do ryzykownych kroków. Sobota to odpoczynek, a niedziela doceni proces przemian. Strzelcu, w nadchodzącym tygodniu Słońce świeci nad Twoimi marzeniami. Merkury i Wenus w Skorpionie prowokują do szczerych rozmów i odważnych decyzji. Mars w Strzelcu dodaje energii, a Saturn w Rybach prosi o realistyczne granice. Poniedziałek zaczyna podróż do jednego celu. We wtorek podziel się planem. Środa przetestuje Twoje zdolności adaptacyjne. W czwartek realizuj cele krok po kroku. Piątek inspiruje spotkaniem z mentorem. Sobota to czas na aktywność fizyczną, a w niedzielę świętuj postęp i sformułuj nową intencję.
Koziorożcu. Nadchodzący tydzień kładzie nacisk na długoterminowe planowanie. Słońce w Strzelcu otwiera szlaki rozwoju. Merkury i Wenus w Skorpionie skłaniają do realistycznych ocen. Mars w Strzelcu dodaje wytrwałości, a Saturn w Rybach przypomina o granicach i odpowiedzialności. Poniedziałek zaplanuj strategicznie. We wtorek wprowadź jeden realny krok w projekt. Środa utrzymuje tempo. Czwartek dopracowuje detale. Piątek wdroży plany w czyn. Sobota to czas odpoczynku i regeneracji. Niedziela cieszy się wynikami i wyznacza nowy, ambitny cel. Wszechświat mówi do nas nieustannie, a Ty możesz powrócić do jego melodii już wkrótce. Subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych przesłań. Zostaw lajka, by podziękować gwiazdom za przewodnictwo i podziel się w komentarzu, co dziś najbardziej poruszyło Twoją duszę.